Wyjeżdżacie z domu na święta i Sylwestra? Nie popełniajcie tych 5 błędów, przez które rośliny mogą nie dotrwać do waszego powrotu. Nie podlewajcie roślin na zapas. Podstawową kwestią jest długość waszej nieobecności. Najgorsza jest nadgorliwość, która może prowadzić do tak zwanej hipoksji, czyli niedotlenienia. Nadmiar wody w glebie blokuje dostęp korzeni do tlenu, uniemożliwiając im oddychanie i pobieranie wody. Złota zasada mówi: lepiej delikatnie przesuszyć niż przelać. Przed wyjazdem sprawdź wilgotność podłoża higrometrem. Z reguły zimą podlewamy rośliny mniej i rzadziej, bo ziemia przesycha wolniej. Jeżeli je podlejecie, to wylejcie nadmiar wody z podstawki. Jeśli nie będzie was w domu ponad 2 tygodnie, to podlejcie je normalnie i poproście kogoś bliskiego o pomoc. Zostawcie im jasne i konkretne wskazówki na kartce. Nie wychładzajcie mieszkania poniżej 18 stopni Celsjusza. W zbyt niskiej temperaturze dochodzi do inhibicji enzymatycznej. Procesy transportu wody zostają spowolnione lub sparaliżowane, a roślina nie jest w stanie jej wypić. Efektem jest gnicie korzeni czy zrzucanie liści. Pamiętajcie też, by nie stawiać roślin bezpośrednio przy grzejnikach. Nie zaciągajcie wszystkich rolet i zasłon. Ciemność zatrzymuje fotosyntezę, co zaburza metabolizm roślin. Nie mogąc produkować cukrów, zaczynają one spalać własne zapasy energii. To prosta droga do gwałtownego żółknięcia i opadania liści. Zostawcie chociaż jedną roletę uchyloną i przenieście rośliny do najjaśniejszego pokoju. Nie zostawiajcie kurzu na liściach. Zakurzony i brudny liść absorbuje nawet o 30% mniej światła. Przed wyjazdem przetrzyj je wodą z dodatkiem cytryny, która działa antyseptycznie. Przy okazji zróbcie przegląd, czy na liściach nie ma nieproszonych gości, czyli szkodników. Nie testujcie nowych gadżetów w dniu wyjazdu. Kule nawadniające czy automatyczne systemy potrafią zawieść. Jeśli chcecie ich użyć, przetestujcie je minimum 2 tygodnie przed urlopem, aby mieć pewność, że nie utopią waszych roślin. Jeżeli chcesz więcej takich porad, zapisz, polajkuj, a przede wszystkim obserwuj mnie po więcej.